Witam wszystkie skorpiony i zapraszam na prognozę marca dwa tysiące dwudziestego. W nowym miesiącu najważniejsze jest przede wszystkim bieg Merkurego, planety komunikacji, planety interesu oraz biznesu. Planeta znajdująca się w znaku Ryb stoi korzystnie dla Ciebie w trygonie, ale w biegu wstecznym nie jest to dobry czas na podpisy, na duże zakupy, czy też podpisywanie, załóżmy, jakichś umów. Nie podejmuj w tym czasie finalnych, fundamentalnych decyzji. Poczekałabym przede wszystkim do dziesiątego marca. Następnym bardzo, wyda- bardzo ważnym wydarzeniem w miesiącu marca jest przejście Saturna do znaku Wodnika. Ten Saturn znajdował się tutaj przed około trzydziestu laty, dlatego warto się zastanowić, co się w Twoim życiu wydarzyło. Napiszcie w komentarzach. Saturn znajdujący się w znaku Wodnika czuje się dobrze, tak? Dlatego, że należał w astrologii klasycznej, na, był jego patronem i y, dlatego jego y, po, potencjałem jest przede wszystkim, idzie w kierunku, jego potencjał w pozytywnym kierunku, tak? Czyli kierunku stabilizacji, ale w znaku Wodnika Saturn y, zatwierdza rewolucję, Saturn zatwierdza nowe, Saturn zatwierdza niekonwencjonalne, będzie zmieniał prawa, reguły, przepisy w świecie, ale także jest tak jak gdyby odnową i innowacją, służąc wszystkim na świecie i tutaj władza tak jak gdyby ma przechodzić przede wszystkim do rąk prostego ludu. Będzie się dużo zmieniać w świecie, w polityce, w gospodarce, a także w kwestiach finansowych i profesjonalnych, ponieważ Saturn jest związany przede wszystkim z tematem powołania, drogi powołania, czyli dziesiąty dom horoskopu. Co dla Ciebie? Przechodzimy od początku. czwartego, <clears throat> czwartego marca Merkury przejdzie do znaku Wodnika, pozostając tutaj aż do szesnastego i w znaku Wodnika u Ciebie będzie chodziło przede wszystkim o tematy związane z domem, czyli tutaj jest albo będziesz się nad czym zastanawiał, albo przemyślasz jakieś rewolucyjne pomysły związane z, ze zmianą domu, z przeprowadzką, z wyprowadzką. Ten Merkury tak jak gdyby zaczyna na nadchodzące bardzo ważne elementy, ponieważ Saturn będzie dla Ciebie od dwudziestego Od dwudziestego drugiego także przechodził do tego znaku. Jest jak gdyby sygnałem, co będzie się działo przede wszystkim z tym związanym. Z Merkurym w biegu wstecznym albo masz zamiar się tutaj przeprowadzać, albo przemyślasz jakąś sytuację, albo szukasz swojego bezpiecznego domu na, na tej kuli ziemskiej. Dlatego poczekałabym jeszcze, posłuchała, zbierała informacje, patrzała. To jest na przykład szukanie czegoś w internecie, to jest dowiadywanie się, czy też rozmowy, załóżmy, z jakimiś przyjaciółmi. Nie podejmowałabym finalnie ostatecznych decyzji. Dziewiątego, piątego jeszcze wcześniej Wenus, planeta miłości, planeta radości, planeta szczęścia, planeta pieniędzy, planeta kreatywności, przechodzi do znaku Byka, ustawiając się dla Ciebie w opozycji. Razem z tym Merkurym, który jest w biegu wsteczny i razem z tą Wenus naprzeciw, jest to pojawienie się bardzo istotnych osób. Są to zaproszenia z zewnątrz, są to ważne propozycje, także współpracy, kooperacji, miłość i w znaku Byka ta Wenus czuje się bardzo dobrze, ponieważ należy do tego znaku. Warto się temu przyjrzeć. Z jednej strony, gdy masz pojawienie się także jakichś ex-partnerów, pojawiają się do końca miesiąca jakieś inne ciekawe osoby, to może tutaj z Wenus w znaku Byka prowadzić do stałości, ale także jeżeli chodzi na przykład o biznesy, kto współpracuje, kto kooperuje, kto yy, otrzyma tutaj propozycję, załóżmy, zarobienia pieniędzy, bo Wenus jest przede wszystkim w byku związana z pieniędzmi, zarobieniem, stworzeniem, e, stworzeniem zabezpieczeń, ale idzie ku stałości. E, otworzyłabym się na te propozycje, wchodziłabym w te nowe relacje, przysłuchiwałabym się i szła na dane spotkania, ponieważ może tutaj być bardzo ciekawie, stawiając jednak na stałość. Dziewiątego dochodzi do pełni w znaku Panny i ta pełnia ma dosyć ciekawe konstelacje, po, ponieważ podczas tego dnia Wenus właśnie w znaku Byka łączy się z Uranem, a Słońce w znaku Ryb jest w koniunkcji do Neptuna. I następny dzień ten Merkury wyrusza w bieg wsteczny. Ta pełnia jest jakimś zakończeniem, jest jakimś uporządkowaniem przede wszystkim w znaku Panny, jeżeli chodzi o przyjaźnie, jeżeli chodzi o grupy, także jeżeli chodzi na przykład, jeżeli ktoś pracuje na social media i wyjaśnia wiele, tak jak gdyby jest taką kładką między tym, co sobie wyobrażałeś, tym, co myślałeś, tym, co chciałeś, a tym, co jest w rzeczywistości i w realu. I pełnia ma pozytywne aspekty, ponieważ i Słońce z Neptunem stoi dla Ciebie w trygonie, spełnienie jakiegoś marzenia i pełnia odbywa się w pozytywnym sekstylu, czyli nowe możliwości, nowe szanse, poznanie jakiejś nowej osoby, protekcja yy, jakiejś kobiety, zmiany przede wszystkim w kontaktach, propozycje współpracy w, z, z nowymi grupami, czy też możliwe, że niektórzy z Was wejdą w nowy krąg przyjaciół, czy też nowo poznane osoby i tematy, które były jakieś niewyjaśnione ze strony przyjaciół, czy też grup przyjaciół, czy też jakaś osoba poznana w kręgu osób myślących. Tutaj może okazać się bardzo interesująca. Wielu z Was, jeżeli chodzi o przyjaźnie, nie tylko uzyska tu protekcję, ale właśnie otwierałabym się na nowe znajomości, na nowe grupy, rozmawiałabym, kontaktowała się, wymieniała się myślami. To jest dla Ciebie bardzo ważne, ponieważ Saturn, Pluton, Jowisz i teraz Mars stoją raz, dwa, trzy, cztery w pięć pozytywnych sekstylach. Do tego jeszcze dojdę, ale ta pełnia tak jak gdyby pokazuje to, co do tej pory nie widziałeś i może była już wcześniej jakaś tutaj osoba, która Ci coś proponowała, czy proponowała jakąś współpracę, czy jest to jakaś osoba z nowej organizacji. Teraz się wyjaśni, że możesz na tym polegać. Jednocześnie Słońce do dwudziestego przyświeca Ci razem z Neptunem i następnie z Merkurem od szesnastego do końca miesiąca w trygonie z domu piątego. Jest to czas na miłość, czas na relaks, czas na odpoczynek, czas na zajęcie się miłością, czas na rozwój Twoich pasji, na rozwój Twoich hobby, zajęcie się przede wszystkim tym, co kochasz. Słońce w piątym domu przyjemności, radości w tym kierunku ma być i stojąc w trygonie, no jest to spełnienie jakiegoś marzenia, jest to kontakt z jakąś osobą, z którą jesteś połączony intuicyjnie, gdzie rozumiesz się dobrze, gdzie jesteście na fali, gdzie nie trzeba dużo mówić, gdzie rozumiecie się bez słów i bardzo dobry czas na zajęcie się tym, co kochasz. Szkoda, że ten Merkury jest teraz w biegu, w biegu wstecznym, do dziesiątego tutaj nic nie rozpoczynaj, ale od szesnastego masz dobry czas dla tych osób, które chcą otworzyć własne działalności. Jeszcze do dwudziestego jest super termin, tak? Czyli przede wszystkim na działalności, które są oparte na Twoich talentach, na tym, co umiesz robić. Tutaj, gdzie y, komunikujesz, to jest pierwsze, razem z tym Saturnem, Plutonem i Jowiszem, czy też przekazujesz jakieś wiadomości, jakieś, jakieś informacje. To może być także pisanie, to może być mówienie, to może być wykładanie, to może być przekaz informacji, to może być praca właśnie z grupami, z grupami ludzi, ale przede wszystkim to, co dobrze czujesz, tak? Czyli do dwudziestego przyświeca Ci to, to słońce. Jest to nie tylko najlepszy czas na miłość, na romanse, na seksualność, na zabawy, na przyjemności, radości, cieszysz się jak dziecko, ale także na połączenia intuicyjne.
szesnastego właśnie ten Merkury przechodzi do znaku Ryb i tutaj w znaku Ryb tak jak gdyby na moment są zakończone te tematy tego domu, czy też szukania swojego miejsca <clears throat> bezpiecznego i razem z tym Merkurym do końca miesiąca masz tutaj na, naprawdę ogromne szanse na, na rozwój swoich potencjałów. Przeznaczyłabym tutaj ten miesiąc, przeznaczyłabym przede wszystkim na to, co kochasz, na to, co lubisz, na to, co się dobrze czuje, na, yy, na rozwój jakiś kreatywny, czy też na jakieś aktywności yy, kreatywne, ale przede wszystkim wchodzenie w nowe znajomości. Otwórz się nowe kontakty, tak? Czyli widzę, że od pewnego, od pewnego czasu, tak? Czyli razem z Saturnem od dwóch i pół roku pracujesz, pracujesz, pracujesz. Jest praca nad sobą, praca nad myśleniem, praca nad komunikacją, nad tym, jak komunikujesz, jak rozmawiasz, jak przekazujesz myśli, ale ten miesiąc jest dobry przede wszystkim na miłość, na zabawę i na radości. dwudziestego, pierwszy dzień wiosny, Słońce opuszcza ten trygon, tak? Czyli do dwudziestego tutaj to wykorzystaj i przechodzi do znaku Barana. Podczas tego dnia Słońce będzie się łączyło z Saturnem i następnie z Jowiszem. Jest to ba- bardzo dobry czas, ponieważ Słońce w znaku Barana przyświecać Ci będzie przede wszystkim w pracy i w dniu codziennym. Tutaj należy sobie zorganizować dzień codzienny. Tutaj może będziesz upiększał coś w domu. Tutaj pomyślisz może o diecie, o innym sposobie odżywiania, o jakichś treningach, o zadbaniu o swoją kondycję fizyczną. Słońce w znaku Barana, no to jest sport, to jest inicjatywa, to jest aktywność. Tutaj możesz coś robić w domu, myć okna, pracować, porządkować od piwnicy po sam dach, ogrody i tak dalej, tak? Czyli Słońce będzie przede wszystkim w tym pomagać, ale także yy, nie, nie ma tutaj jakiegoś negatywnego aspektu zwracać uwagę na zdrowie, czyli jakieś witaminy, zdrowe odżywianie i tak dalej. Czyli w, ty, w tym kierunku będzie szło. Następnie dwudziestego drugiego Saturn, planeta karmy, planeta przeznaczenia, który przyświecał Ci przez ostatnie dwa i pół roku z Koziorożca, przechodzi na trzy miesiące do Wodnika. Jest to bardzo ważny czas, ponieważ u Ciebie będzie przychodził do domu, do czwartego domu. Na razie pozostając te trzy miesiące, ten kwadrat ma wpływ na pierwsze dekady urodzonych skorpionów, ale wszystkie inne mogą się tutaj y, przyszykować, co, co się będzie działo. Temat Saturna w znaku y, Wodnika dotyczy przede wszystkim sytuacji domu.
Bardzo ważne będzie od tego momentu szukanie, gdzie jest mój dom, gdzie jest moje bezpieczne miejsce, gdzie jest miejsce, gdzie czuję się dobrze, gdzie jest miejsce, gdzie tylko nie czuję się bezpiecznie, ale mam swobodę, mam nieograniczoną swobodę, czuję się dobrze, nie jestem zależny od nikogo, mogę robić to, co chcę. Może będzie to też miejsce, z którego pracujesz. Saturn w znaku Wodnika. Są to prace niekonwencjonalne, prace samodzielne, prace na własnej działalności, prace niecodzienne. To może być praca z, in-, z internetem, to może być praca z online na odległość, to, może by, to mogą być własne działalności prowadzone z domu, to mogą być prace związane z techniką, z nowoczesnością, czy też wszystkie inne nowoczesne zawody, ale te, także Saturn, Saturn w Wodniku są prace przede wszystkim z innymi grupami. Jednocześnie poszukiwanie tego domu, ten dom i stworzenie sobie nowego miejsca bezpieczeństwa, be, poczucia be, bezpieczeństwa, chodzi także o przerobienie, o przerobienie tematu ojca, o tematy odpowiedzialności. Ci z Was, które gdzie jeszcze jakieś tam stare tematy wiszą, to będzie przerabiane przez następne dwa i pół roku do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale także bardzo ważne będzie stworzenie harmonii, tak, między domem a pracą, między domem a drogą y, powołania, między sytuacją w domu a drogą powołania, tak? Czyli już wcześniej w horoskopie rocznym podawałam przede wszystkim na przykład te osoby, które dojeżdżają, które pracują na odległości, które pracują załóżmy w innych państwach czy za granicą. To może być także, że wielu z Was zdecyduje się na wyjazdy za, za granicę, bo to już jest ra, razem z tym Uranem, z Uranem w opozycji w Byku może być zmiana, ale także zmiany sy- sytuacji przede wszystkim w domu i stworzenie takiej harmonii między sytuacją w domu, sytuacją drogi powołania, a sytuacją w domu. Że na przykład te osoby, które dojeżdżają, załóżmy z Warszawy do, do Gdańska, czy też w, w jakimś innym państwie, pomyślą przez następne lata o przeprowadzeniu się, o, o zmianie mieszkania czy domu. Jednocześnie bardzo ważny temat wejścia w rodzinę, założenie rodziny, temat, temat dzieci, temat odpowiedzialności ty jako ojciec, ty jako matka, ty jako osoba odpowiedzialna i tematy las, lat następnych. To może być kwadrat Saturna, objęcie odpowiedzialności, może będziesz potrzebny w domu, może po, będziesz potrzebny ojcu, może będziesz potrzebny mamie, może będziesz potrzebny babci, tu może trzeba będzie więcej energii przede wszystkim poświęcić, ale też tematy właśnie związane z odpowiedzialnością i z przeszłością. Odpowiedzialność ta, tak jak gdyby ma być fokus przede wszystkim na dom, na miejsce, na miejsce bezpieczne, na miejsce, gdzie jesteś, gdzie się spełniasz indywidualnie, ale także gdzie masz swoją, gdzie masz swoją przestrzeń. Następnie od dwudziestego w ogóle, tak, kiedy Słońce przejdzie do znaku Barana, rozpoczynają się bardzo intensywne konstelacje, ponieważ Mars jest w koniunkcji do Jowisza, Mars jest w koniunkcji do Plutona, następnie Wenus stoi w trygonie do Jowisza, Wenus w trygonie do Marsa, ale także Mars, który przejdzie na, do, kolejnie do Wodnika, będzie łączył się z Saturnem. Czyli ten etap od dwudziestego do trzydziestego pierwszego jest bardzo intensywny w świecie, w naszym życiu, w pracy, może u innych be-, będzie się działo, czyli może się też przydarzyć, że każdy z Was będzie potrzebny tak na, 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 wszystkich, na, na wszystkich miejscach jednocześnie, czyli proszę tą sobie energię rozdzielać. Ty masz bardzo dobre połączenie Saturna, Saturna, Plutona i Jowisza i ten czas należy wykorzystać. Jeszcze wcześniej, dwudziestego czwartego <clears throat> dochodzi do nowiu w znaku Barana, podczas, po, podczas którego Mars łączy się z Plutonem. Energia tego dnia jest bardzo silna, bardzo intensywna. To są też tematy nowych początków i podczas tego dnia warto tutaj naprawdę coś rozpocząć, ponieważ dla Ciebie Mars w znaku Koziorożca i Pluton stoi w pozytywnym aspekcie i jeszcze przez cały miesiąc ta energia służy Tobie, czyli sekstyl możliwości. Będzie tu jakiś temat właśnie związany z pracą i ze zmianą domu, ze zmianą mieszkania, tak? Czyli jak miałam tutaj planety w szóstym domu, też zmiany przeprowadzki, tak? Czyli ym, te, te, temat pracy. Ważne by było, ponieważ połączenie tego Saturna i Plutona jest dla Ciebie w korzystnym, w ko-, korzystnym aspekcie, tak? Czyli tak jak gdyby zrealizowanie jakiejś wizji, podjęcie odpowiednich, po, podjęcie, podjęcie odpowiednich decyzji, kontrolowana energia, to połączenie Plutona z Saturnem jest też energią zniszczenia, tak? Czyli energią, ko-, konfrontacja z przeznaczeniem. Tylko dla Ciebie Mars i Pluton, te dwa, te dwie planety są Twoim patronem, czyli Mars astrologii klasycznej, Pluton teraz, czyli masz dwóch patronów i one stoją w pozytywnym aspekcie i u Ciebie chodzi przede wszystkim o jakieś bardzo ważne tematy, czy też propozycje, czy też e, związane z komunikacją. Jest to bardzo dobry czas na zdawanie y, jakichś egzaminów, następnie na wprowadzenie, tak, jakichś projektów, na y, rozpoczęcie czegoś nowego, jeżeli chodzi o komunikację, warsztaty, kursy, otworzenie szkół, otworzenie przedszkoli, y, egzaminy, zapisanie się do jakiejś szkoły, zrobienie czegoś y, czegoś bardzo poważnego, tak? Dlatego, że tutaj kierujesz energię przede wszystkim odpowiednio, podejmujesz odpowiednie decyzje, masz odpowiednią strategię już przemyślaną. Mars w znaku Koziorożca jest w wywyższeniu i razem z Plutonem to jest potężna siła, którą można tutaj przenosić góry. Jednocześnie wszystkie wydarzenia, które, które teraz zaistnieją, mają charakter stały. W domu komunikacji, czyli w domu bliźniaka, chodzi o mówienie, chodzi o pisanie, chodzi o przekaz wiadomości i dobrze by było, abyś teraz przede wszystkim, jeżeli chodzi o mówienie, o pisanie, kierował się intuicją, abyś mówił, jest jakiś temat też przeskoczenia własnych cieni, przeskoczenia jakiejś bariery, tak? Czyli ta, tak jak gdybyś przerabiał, jest mo- możliwość przerabienia jakiegoś starego tematu. Kto z Was miał jakieś bariery komunikacji, czy też na, na przykład skorpiony mają do tego, że mają wiele tajemnic i nie mówią. Tutaj jednym słowem możesz nie tylko kogoś zabić, ale trafić do celu. Nie chodzi o to, żeby kogoś zniszczyć, tak? Ale wreszcie pokazać się, kim jesteś, tak? Czyli jednym słowem, ciak, załatwiasz tutaj całą sytuację, ale wszystko, co jest z pracą w internecie, w pracą z grupami. Mów to, co leży Ci na sercu. Pracuj teraz. Wysyłaj podania, kto szuka pracy, kto chce pisać książkę, kto chce pisać jakieś artykuły, kto zajmuje się publicystyką, kto występuje na YouTube, kto pisze blogi. No to jest super czas, przede wszystkim na rozpoczęcie czegoś, czegoś nowego, ale też z taką ogromną siłą przebicia, co przyniesie Ci przede wszystkim ogromne powodzenie. Następnie, gdzie ta druga kartka? Jeszcze wcześniej Mars łączy się z Jowiszem, tak? Czyli wszystko jest tutaj, czyli dwudziestego Mars łączy się z Jowiszem, dwudziestego trzeciego Mars łączy się z Plutonem w znaku Koziorożca i trzydziestego pierwszego Mars łączy się z Saturnem Wodnika. dwudziestego jeszcze, kiedy Słońce przechodzi do znaku Barana, jest to czas nie tylko radości, optymizmu, wielkie przedsięwzięcia, wiedza, wykorzystanie swojej wiedzy. Tak jak gdyby jest taki cytat, zapomniałam teraz, wiedza, wie, wie, wiedza jest dobra, ale świadomość wykorzystania tej wiedzy je jeszcze lepsza. Czyli nie pamiętam tego cytatu teraz dokładnie, ale tutaj w, ty, w tym momencie od dwudziestego, gdy Słońce przejdzie do znaku Barana, jest, że będziesz mógł od tego czasu i jeszcze Pluton zostanie tu do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale wykorzystaj tego Saturna i Jowisza, że twoją wiedzę, Te informacje, które masz, możesz teraz bardzo dobrze wykorzystać, czyli postawiłabym na rozmowy, pokazywa, postawiłabym na przekaz wiedzy, postawiłabym na komunikację, nie ukrywałabym nic, nie czekała, nie milczała, ale właśnie rozmawiała, mówiła, pisała blogi, występowała na YouTube, występowała na Instagramach, na jakichś konferencjach, na, na jakichś przemówieniach, tworzyłabym warsztaty, tworzyłabym szkoły, wszystko, co jest związane, gdzie mówisz, gdzie piszesz, gdzie się wysławiasz, mów to, co czujesz, mów to, co myślisz, mów prosto z serca, mów z intuicją, tak? Czyli Neptun stoi w trygonie i jeżeli wybierasz to, co czujesz, przede wszystkim komunikacja może Cię teraz wyrzucić na pierwsze pozycje, tak? Czyli no, no miesiąc jest tak, jak gdyby możesz być tu zwycięzcą lub też jeszcze dalej nawet królem, ale postaw na komunikację, postaw na mówienie, po, postaw na wypowiadanie, tak? Ponieważ ten razem z tym Marsem, o, z odpowiednią strategią sukcesy są niegwarantowane, murowane. I wszystko, co się dzieje tutaj z Saturnem, jest na stałe, jest zabezpieczone na następne trzydzieści lat. trzydziestego bowiem Mars opuszcza znak Koziorożca i tej energii już nie będzie i przechodzi znowu do domu i łączy razem z Saturnem trzydziestego pierwszego. Te dwa dni, czyli trzydziesty pierwszy, połączenie Saturna z Marsem, no nie jest to właśnie to, nie jest dzień na działanie, to nie jest dzień na inicjatywę, to nie jest dzień, że chcesz coś przeforsować, a ten Saturn zatrzymuje, nie, czyli to jest trudny dzień dla wszystkich, czyli podczas tego dnia zrezygnowałabym z działania, zrezygnowałabym z podejmowania jakichś decyzji, nie przeforsowywałabym czegoś na siłę, ponieważ to się nie będzie przede wszystkim opłacać. Czyli podsumowując, miesiąc wygląda przede wszystkim wspaniale. Wykorzystaj swoją siłę, swoją energię, swoją siłę wewnętrzną. Wykorzystaj tą komunikację. Może nawet jeżeli dla wielu osób z Was jest to trudnością, tak? Czyli nawet to mówienie, czy też występowanie, czy też pokazywanie się, czy też um, pokazywanie się przed kamerą, czy też występowanie przed publicznością, ale tutaj wstałabym i zaczęła mówić, tak? Czyli cokolwiek powiesz, cokolwiek napiszesz i przekażesz dalej, bardzo dobry czas na pisanie, na publicystykę, na zdawanie egzaminów, na pisanie książki, na wyjazdy, na odległość, na przeprowadzki, tak? Czyli teraz bym, jeżeli ktoś chce przeprowadzać się, czy też podpisywać coś od szesnastego do trzydziestego, kto tutaj zapoczątkuje, to Jest przede wszystkim, że ten temat będzie dobrze zorganizowany, jest, że będzie dobrze opracowany, jest, że podejmiesz te decyzje, które są naprawdę na stałe, wykorzystując to swoją pozytywną energię. No, jesteś in flow, jesteś na fali, tak bym to określiła, i wykorzystaj te dobre wiatry. Jednocześnie jest tu miłość, zakochanie, nowe znajomości, nie siedź w domu, wychodź, spotykaj się, przyjmuj te propozycje, bo może być bowiem bardzo przyjemnie. Jednocześnie Wenus stoi w trygonie do Marsa. Nowe znajomości, także z internetu, <laughs> w trzecim domu, czy gdzieś w pociągu, tak, czy gdzieś w drodze kogoś spotkasz, czy też obojętnie gdzie podczas jakichś wyjazdów. Nowe znajomości mogą tutaj przekształcić się w stałość, tak? Czyli z planetami w znaku, w znaku Ziemi wszystko, nie wszystko, kogo tutaj zapoznać, te, zapoznasz, te znajomości są przede wszystkim na stałe i przynoszą też trwałość i wierność. Ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam Was do porad, do konsultacji, kto potrzebuje. Zapraszam na warsztaty do Kołobrzegu w kwietniu siedemnastego, osiemnastego i dziewiętnastego kwietnia. Wszystkie informacje są pod wideo. Tu będę omawiać energię lat następnych, ery Wodnika, do której przechodzimy, ponieważ Saturn przechodzący do znaku Wodnika będzie się dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego łączył w tym znaku, tworząc tak zwaną gwiazdę betlejemską i oznajmiającą światu radykalną zmianę energii. Wszystkiego dobrego i życzę Wam pięknego miesiąca.